Hej, tu Dream. Witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę Was z filmikiem o bioluminescent waves, czyli świecących falach, które działy się w Kalifornii przez około 3 tygodnie. Teraz już chyba się nie dzieją, z tego co wiem, ale nie wiem, dlatego że ostatnio ciężko było je zobaczyć na plaży. Tutaj mam parę informacji, które Wam chcę powiedzieć, żebyście wiedzieli mniej więcej, skąd one się biorą i tak dalej. A tutaj macie parę zdjęć, które znalazłam w internecie, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda tak, wiecie, bardzo ładnie zrobione <laughs> zdjęcia z jakąś kamerą czy coś. Bo na telefonie ciężko to było pokazać. Ale zacznę od mówienia Wam po prostu jakichś rzeczy na temat właśnie tych fal. I są one powodowane ogólnie organizmem L. Poli. Tutaj Wam dam nazwę taką całą, która powoduje po prostu coś, co się nazywa red wave, czyli czerwona fala. A w nocy fale powodują, że ten właśnie L. Poli świeci na niebiesko, używając luciferin, czyli takiego molekułu. Ja Wam napiszę, jak się ten molekuł nazywa, bo szukałam informacji po angielsku. Jest to jego mechanizm obronny właśnie tego organizmu. Czerwone fale są raz na parę lat, jest to bardzo rzadkie samo w sobie i są one często toksyczne, natomiast te fale, które są teraz, akurat nie są. Ale jest to bardzo rzadkie, żeby te fale świeciły, więc jest to bardzo, po prostu wiecie, niesamowite, że mogłam zobaczyć coś takiego. Więc teraz zapraszam Was do oglądania tych klipów, które udało mi się zrobić. Jeśli film Wam się podoba, to lajkujcie, subskrybujcie, a także komentujcie i wejdźcie na mojego Instagrama, który jest na dole. Teraz mam nadzieję, że film Wam się spodoba i pa!
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.